Jeżeli Twoim znakiem jest jakość i potrzebujesz sporo czasu, żeby wykonać konkretne zadania, ponieważ wszystko musi być zrobione idealnie, doskonale i kilkakrotnie sprawdzone, to jesteś typem osobowości analityczno-krytycznym. Potrzebujesz czasu, żeby sprawdzić, zweryfikować, dowiedzieć się wszystkiego i nie popełnić błędów. Potrzebujesz ludzi, którzy są punktualni, którzy są rzeczowi i którzy potrafią, tak jak Ty, konkretnie i w danych mówić na tematy po to, żeby usprawnić komunikację i szybciej dochodzić do celu. Nie lubisz zbędnych emocji, nie lubisz small talków, chcesz mówić o działaniach, o planach i o celach w sposób bardzo, ale to bardzo konkretny. Jednak te Twoje dokładne działania sprawiają, że czas przecieka Ci między palcami, że musisz zostać dłużej w pracy albo pewnych zadań nie jesteś w stanie dowieść na czas, bo jeszcze jest coś do sprawdzenia, jeszcze jest coś do zweryfikowania, jeszcze można coś zrobić lepiej, żeby było to na najwyższym poziomie jakości. Jak to usprawnić? Jak zrobić, żeby Twoje działania były doskonałe, ale jednak zmieszczone w czasie, który na to przeznaczasz? Oglądaj kolejny odcinek dotyczący persologa i typów osobowości. Zapraszam. Ja nazywam się Barbara Lech i na co dzień pracuję z przepracowanymi przedsiębiorcami nad tym, żeby uwolnić ich czas na przyjemności, na radości z życia, na realizowanie swoich pasji i marzeń. I między innymi ten cykl dotyczący tego, jak zarządzać sobą w czasie w zależności od typu osobowości, powstał po to, żeby zacząć skutecznie zarządzać sobą i projektami w czasie, a nie tylko tak, jak natura naszej osobowości nam podpowiada. No dobra, analityczno-krytyczny. To jest osoba, która bardzo często gubi się w gąszczu szczegółów. Uwielbia szczegóły, uwielbia pomnażanie informacji, lubi wiedzieć bardzo dużo, zanim zabierze się do pracy, zanim podejmie decyzję, zanim właściwie cokolwiek zrobi. To oczywiście bardzo mocno ją spowalnia, ponieważ zawsze można dowiedzieć się czegoś więcej i zawsze wychodzą jakieś nowe informacje i fakty, które sprawiają, że tamte już są nieaktualne albo koniecznie trzeba je uzupełniać i ta praca tak naprawdę stoi w miejscu, często nawet jeszcze nierozpoczęta. To jest osoba, która potrzebuje mieć wiele wariantów i przygotować się na różnego rodzaju zagrożenia.
Czyli do planu A jest plan B, do planu B jest plan C, do planu C jest plan D i tak dalej. I to jest oczywiście bardzo fajne, pod warunkiem, że to się kiedyś kończy i zaczyna się działanie. Osobowość typu analityczno-krytycznego bardzo nie lubi pożeraczy czasu i przeszkadzaczy. Krótko mówiąc, jest tak bardzo skupiony na celach, działaniach i jakości wykonania swojej pracy, że ludzie, którzy przychodzą czasami pogadać, czy ktoś, kto wtrąca swoje 5 groszy, jest dla takiej osoby zbędny, upierdliwy, przeszkadzający i rozpraszający. Osobowość typu analityczno-krytycznego przygotowuje się do swojej pracy, do swoich wystąpień czy prezentacji bardzo szczegółowo. Jego prezentacje są bardzo często bardzo długie, zawierają masę szczegółów, analiz danych i liczb i często po prostu nie kończą się na czas, albo jeśli czas jest ograniczony, po prostu są przerwane w połowie, bo tych danych, tych informacji jest tak dużo, że nie sposób jest je zmieścić w ograniczonym czasie. Bardzo często niestety typ analityczno-krytyczny zanudza swoich współpracowników czy osoby, którym przedstawia dany projekt czy prezentację właśnie nadmierną ilością szczegółów i zanim dojdzie do clou, do efektów, do tego, co dany projekt wniesie, ludzie są już zmęczeni i tak naprawdę nie słuchają. Ta osoba też potrzebuje tego, żeby wokół niej były osoby, które się nie spóźniają, są punktualne i równie dobrze przygotowane. To wszystko powoduje, że osobowość typu analityczno-krytycznego jest postrzegana, bardzo często taka osoba jest postrzegana jako ktoś, komu nie zależy na ludziach, jako ktoś, kto jest tak bardzo skupiony na danych, że w zasadzie nie widzi niczego innego, często jako osoba arogancka, czy też bardzo trudno dostępna, co jest faktem, ponieważ ten człowiek jest tak mocno osadzony w swoim świecie sprawdzania badań, liczb i danych, że faktycznie nie zauważa świata wokół siebie. Bo to, czego najbardziej się ten człowiek boi, to jest krytyka i popełnienie błędów. To wszystko go spowalnia i bardzo często powoduje, że jest ta praca nieskuteczna i oczywiście rozwleka się w czasie. Co więc zrobić, żeby to zmienić? Lecimy. Ok. Moi drogi analityczno-krytyczny, miej na uwadze to, że pewnie poświęcasz zbyt wiele czasu na analizowanie i gromadzenie danych. Potem brakuje Ci tego czasu na wdrożenie. Zacznij od tego, żeby się skupić na tym, żeby odpowiednią ilość czasu przeznaczyć na poszukiwanie danych i informacji i odpowiednią ilość czasu na wdrożenia. I trzymaj się tego, co ze sobą ustalisz.
Skupiaj się na wynikach, a nie na perfekcji wykonania. Jest prawdopodobne, że zawsze można zrobić coś lepiej, albo że ktoś to zrobi bardziej perfekcyjnie. Natomiast często, kiedy Ty dążysz do perfekcji, inni realizują już projekty na bazie tego, co mają i też mają z tego tytułu efekty i wartości. Więc nie perfekcja, tylko działanie to jest coś, co będzie Ci przydatne. Bardzo Cię proszę, miej świadomość, że nie da się uniknąć każdego ryzyka. I nawet jeżeli Twoja lista planów awaryjnych do planów awaryjnych jest niekończąca się, to pamiętaj, że kiedyś musi być koniec, kiedyś musi być stop i tak naprawdę zawsze może się wydarzyć coś, czego Ty nie przewidziałeś i to nie dlatego, że nie poświęciłeś zbyt odpowiedniej ilości czasu na analizę, ale dlatego, że po prostu świat jest nieprzewidywalny. Nie analizuj tak dużo, wyznacz sobie nieprzekraczalne terminy zadań, upewnij się, że Twoje cele są realistyczne i nie wyznaczaj sobie zbyt wysokich standardów. I teraz bardzo często jest tak, że dla Ciebie coś nie jest dobre jakościowo i potrzebujesz ten standard usługi czy produktu podnieść, ale bardzo wiele osób, a w zasadzie większość, będzie już zadowolona z tego, że może korzystać z Twojej usługi czy produktu, z tego, co zrobiłeś, że już może z tego wyciągać jakieś wnioski, lekcje, coś z tym robić, a Ty im to odbierasz poprzez to, że ciągle próbujesz ten projekt udoskonalić, a nie zawsze to jest nawet potrzebne. I później często pojawia się frustracja, że inni nawet tego nie zauważyli, tych Twoich godzin ciężkiej pracy nad poprawianiem tego drobiazgu, a on dla innych jest tak mało istotny, że nawet nie jest to zauważone czy docenione. Nawet doskonały produkt może mieć inny, alternatywny produkt, który będzie jeszcze lepszy. Taki jest świat, więc nie ma się co skupiać na tym, żeby zrobić coś, co jest najlepsze na świecie, tylko niech to będzie dobre albo najlepsze na ten moment, co możesz zrobić. Bądź też mniej wymagający od siebie i innych. Ja wiem, że Ty bardzo dużo od siebie wymagasz, że jesteś bardzo skupiony na tym, żeby to było dobre, żeby było to najwyższej jakości i żeby były bardzo dobre efekty Twojej pracy. Natomiast to Cię spowalnia i to powoduje, że bardzo często też Twoje życie osobiste na tym cierpi, bo brakuje Ci tego czasu na to, żeby móc realizować swoje pasje czy marzenia. Także ludzie wokół siebie, od których wymagasz tyle, co od siebie, no często uciekają od Ciebie, nie chcą z Tobą współpracować, ponieważ wiedzą, że tam będą bardzo często nierealistyczne wymagania albo praca, która tak naprawdę tylko spowalnia cały proces, a nie jest jakimś clue do tego, żeby zrealizować dane zadanie. Więc to, co jest bardzo ważną informacją dla Ciebie, to, że ludzie zawsze są ważniejsi od zasad czy wytycznych, bo to ludzie będą Cię wspierać i to ludzie, którzy są wokół Ciebie, tworzą Twój świat. I choć wiem, że widzisz ten świat jako wymagający i choć ci ludzie nie są dla Ciebie bardzo istotni, to jednak żyjemy w świecie, w którym drugi człowiek ma ogromne znaczenie. Więc zacznij i siebie traktować po ludzku, jak i innych i realizować swoje projekty najlepiej, jak potrafisz, ale nie kosztem siebie, nie kosztem relacji, nie kosztem swojego czasu wolnego, tylko miej świadomość, że zawsze można potem zrobić kolejny projekt, czy go poprawić, a ten, który już dziś możesz innym oddać do pracy, realizacji, do korzystania z niego, też już jest dobry. Więc więcej czasu dla siebie, mniej analizy, mniej czasu na rozpatrywanie wszystkich możliwych wpadek i tego, co się może wydarzyć, więcej czasu na realizację i na ten czas dla siebie, w którym Ty też możesz się rozwijać i po prostu spełniać. Dziękuję Ci bardzo za Twoją uwagę. Podziel się w komentarzu, co z tego wynosisz, jakie Ty masz sposoby na zarządzanie sobą w czasie i zapraszam do kolejnych odcinków i subskrybowania mojego kanału. Cześć!